O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. dwudziestego drugiego maja. Słuchajcie, kończymy dzisiaj te dwójki, ostatnia działka, ostatni wjazd. No, ostatni wjazd jeszcze nie, bo jeszcze będzie te trójka na pewno. Ale kończymy te dwójki w sumie po długiej przerwie od T jeden, bo nie było warunków wcześniej na wykonanie, były przymrozki, zimno, chłody. Później było mega sucho, zaraz po tym, po tym, po tym ochłodzeniu. No i trochę popadało u nas w zeszłym tygodniu. No i dzisiaj fajne warunki na zabieg. E, faza, no myślę, że idealna, tak? W pełni rozwinięty liść flagowy. E, źdźbło tutaj u góry zaczyna powoli puchnąć. Myślę, że jeszcze około, ja wiem, dziesięciu dni do wykłoszenia się. Także jeszcze tutaj mamy czas. No i co? Odmiana Pallas. Od dołu wiadomo, delikatnie już tutaj widać jakieś tam choroby, choroby, może i nawet nie choroby, ale po prostu też susza, gdzieś tam jakieś fito po wcześniejszych przymrozkach. Wiadomo, że nowe liście są zdrowe. Pallas na podfladze, właśnie o, trochę go przypaliło przymrozkiem. Tak to wygląda, ale ogólnie na dobrej ziemi łan jest piękny. Nawet się zastanawiam, czy nie warto byłoby tutaj jeszcze rzucić coś Medaxa, jeszcze trochę go przytrzymać. Flaga bardzo szeroka. No i co? Przede wszystkim teraz musimy uchronić pszenicę przeciwko D T R C, przeciwko rdzom. No rdze to aż tak tam nie, nie dotyczą, ale D T R K, przytrzymać mączniaka, septoriozy, tak, septorioza. No i co? I, i mówię, uchronić najważniejszy liść. Ten liść, im dłużej będzie zielony, tym bardziej będzie budował plon, tym bardziej będzie bujał ten plon. No i na T jeden e, idzie Revysky, półtora litra na te działki na bardzo dobrej glebie, te z mniejszym potencjałem jeden dwa litra i do tego zero przecinek dwa litra adiuwantu Atpolan Zboże, żeby jeszcze poprawić wchłanialność substancji. No i tak, w Revysky mamy dwie substancje aktywne, fluksapyroksat i Revysol. Także mocne połączenie, mocny strzał. Też tak, o właśnie, tutaj ta pszenica to jest to pole, gdzie buraki dostały najmocniej gradem i trochę rzepak. To jest efekt gradobicia, no, jakiś miesiąc temu. Pewnie to jest co trzeci liść od dołu. Dlatego też właśnie od dołu ta pszenica jest trochę taka, o widzicie, trochę tych brązowych liści, ale, ale wyrwiemy sobie tutaj jakieś tam przykładowe roślinki. Mamy flagówka zdrowa, podflagówka zdrowa i na trzecim już coś się tutaj pojawia, także no czas najwyższy na ten zabieg, tak? E, żaden z fungicydów nie będzie nam trzymał tutaj dłużej jak te, no realnie cztery tygodnie, tak? No mówi się, że nawet sześć, niektóre substancje na niektóre choroby, ale umówmy się, no te cztery tygodnie to jest takie optimum, maksimum, ultimum, e, jak zwał, tak zwał. E, co, Pallas? Dość wysoki, tak? E, chociaż mówię, po, po regulacji Widać, że sprężynuje, dosyć sztywny. No i co, szkoda czasu. Wsiadamy do ciągnika i lecimy.
Sytuacja wygląda następująco. Jest dwóch gości, stoją naprzeciwko siebie.
Także, także ciśniemy tą mocną ochronę. Akurat, oj, za mocno świeci. Pszenice w tym roku wyglądają dobrze, jak na to, co do tej pory było, na ilość deszczu, która spadła. W zeszłym tygodniu dwadzieścia cztery litry nas tutaj poraczyło. Może na tył pokażę belkę, żeby było więcej widać nie pod słońce. Nie jest to za dużo, minął tydzień i na lekkiej ziemi już niestety na nowo znowu widać ten brak, tak? No jeszcze tam parę dni przeżyjemy. Eee, pogoda, pogoda, no. Ogólnie spoko, tak? Bo nie ma upałów, nie? Ucieka ta woda jakoś strasznie. No ale teraz mamy krytyczną fazę, tak? Pszenica e, przez ostatni tydzień od opadu, jak się trochę ociepliło, bardzo mocno poszła w górę. Właściwie wcześniej, tydzień temu, no to mieliśmy jeszcze podflagowy, teraz faza flagi. E, te wcześniej siane, gdzieś tam na początku września pszenice w okolicy zaczynają się kłosić, albo na piaskach, gdzieś tam jakieś wypaleniska, no to pszenica się broni przed suszą i zaczyna się kłosić. No tutaj plantacja wyrównana, na dobrej ziemi, mówię, no trzyma się to jeszcze do koszenia jeszcze parę dni. Jeszcze można byłoby tutaj, gdybyśmy wiedzieli, że będzie padać, wjechać tutaj z jakąś tam ponowną regulacją, czy Medaxem, czy Ethefonem, może trochę usztywnić. Etefon też jakby trochę usztywnia, ale w chwili obecnej nie podejmę takiej decyzji. Opadów nie widać. Gdzieś tam opady na, u naszych wschodnich sąsiadów, tak, Ukraina, Rumunia. Tutaj słyszałem, że mają dostać opady rzędu nawet dwustu milimetrów. Myślę, że jakby to spadło przez tam dobę czy dwie doby, to i taki opad byśmy przyjęli. Także no, z dwojga złego lepiej, że tej zlewy nie będzie, no bo wiadomo, że takie rośliny jak ziemniaki, to redliny rozmyte już po takiej ilości wody, cebulę by zmęczyło, buraczka i tak dalej. No, pszenice przyjęłyby to, przyjęłyby to na klatę. Także no, przedostatni zabieg, yy, za chwilę będzie problem, problem. No pojawią się kłosy, to i będzie skrzypionka, widać yy, osobniki, że tak powiem, muchy na razie, która tam za chwilę złoży te jaja. Będzie trzeba jeszcze na pewno z trzecim zabiegiem dodać jakąś kontaktówkę, żeby to zrzucić. W chwili obecnej, no tak jak widzieliście, właściwie trzy liście zdrowe, flaga, podflaga, ten trzeci od dołu, gdzieś tam delikatna infekcja, także e, Revysky sobie tutaj poradzi zarówno zapobiegawczo, jak i interwencyjnie, tak? Jeszcze zatrzyma e, tutaj tą brunatną plamistność, która gdzieś tam na tym liściu już się pojawiała. Mączniaka nie ma, no też nie czarujmy się tutaj, nie ma jakiejś wielkiej presji chorób, bo było sucho, tak? Kwiecień suchy, właściwie do którego? Do osiemnastego maja, w maju żadnego deszczu, rosy nie było, noce chłodne, no wiadomo, że do sprzyjania chorób, no to i musi być wilgotność i musi być temperatura. Teraz już rosy się pojawiają po tym opadzie. Nie wiadomo jak długo. No i temperatury też trochę wzrosły, powyżej dwudziestu stopni w dzień, no to już te choroby mogą się rozwijać, więc no nie ma co też tutaj zwlekać. Bo i tak tutaj ta przerwa między T jeden a T dwa była bardzo długa, no ale to kwestia pogody, tak? Kwestia pogody. Rzepaki kończą kwitnienie, dokwitają. Jeszcze ostatnio w rzepak też wjechałem z taką tam poprawką. Na dobrej ziemi ten rzepak sobie jakoś tam poradził z tymi, no tutaj pojedziemy na okrągło, ten narożnik, z tymi przymrozkami, a im słabsza gleba, nie wiem jak to u was, tym większe straty, jeśli chodzi o, o mróz. Także z rzepaków szału nie będzie, no jedyna nadzieja jeszcze w pszenicy, jedyna nadzieja w pszenicy, że to da ładny plon, pod warunkiem, że będzie woda, tak? No teraz właściwie co już czerwiec mamy zapasem. Czerwiec będzie kluczowy, jak w czerwcu spadnie pięćdziesiąt litrów, to pszenica będzie, a jak deszcz nie spadnie, no to możemy zapomnieć o, o dobrych plonach, tak? Tutaj sobie wycofamy. Zaraz do Was wracam. Także ciecz siada pięknie. Przestało wiać ostatnie dni w ciągu dnia wietrznie dosyć mocno. Ciężko było też te zabiegi wykonywać w dzień, gdy temperatury były wyższe. No po prostu mieliśmy wietrzysko, tak, wichurę. No teraz jedziemy sobie, zobaczcie, na czterech atmosferach. Ciecz ładnie siada, widać jak pyli, jak się robi wilgotne. Po prawej stronie buraki moje. No buraki na tym polu, mówię, też zmęczone. Zaraz po schodach gradem tutaj oberwały. Ziemia zaklepana, bo tutaj dość dużo deszczu spadło. To jeszcze w kwietniu było, nie wiem, w połowie kwietnia czy jakoś tak. Już nie pamiętam dokładnie. No i co? No i działamy, tak? Już ku końcowi z tym sezonem, ku końcowi. Teraz tylko wody, no klucz, ręka w rękach y, pogody. Ta, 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 ta cała reszta już, tak? My robimy wszystko, co możemy. E, zabiegi idą z najwyższej półki. Widać zresztą połanie, jak to się prezentuje. No i teraz mówię, no teraz tylko wody, wody, jeszcze raz wody. A czy woda będzie? Zobaczymy. Co jeszcze dodać? No i mówię, pewnie gdzieś tam za dwa tygodnie pójdzie ostatni zabieg Revitopem. Ochronić kłos przed fuzarium. Zobaczymy, no jak będzie padać, czy nie będzie padać, czy to uschnie, czy spali, czy nie spali. Gdzieś tam znowu na tydzień do przodu, tak jak mówię, to żyjemy, żyjemy nadzieją, tak, bo te prognozy to o, za tydzień będzie deszcz, mija tydzień, deszczu nie ma i znowu za tydzień będzie deszcz. Jak będzie deszcz, to będziemy robić dobry zabieg na kłos, a jak nie będzie deszczu, to nie wiem, może, może sam tebukonazol albo jakiś tam, nie wiem, metkonazol może, metko wrzucimy, zobaczymy. Także zobaczcie, jak to pięknie siada, jak to pyli.
Także Pallas wygląda tak. Banatus kapkę niższy, kapkę ciemniejszy. Też wygląda dobrze. No, głównie Pallasa, Banatusa, trochę Elektry, trochę Debiana i trochę jakiejś ościstej, ale to dosłownie hektar tam na próbę. Także no. Dobra, myślę, że to tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jak wasze pszenice. Czy też to tak wygląda ładnie jak tutaj, czy to rokuje na dobry plon, czy może susza upaliła, może jeszcze co innego poszło nie tak. No tutaj tylko wody, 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 jeszcze raz wody. pięćdziesiąt litrów w czerwcu, równo rozłożone i będzie dobrze. No i brak upa- upałów, tak, bo upał też może dużo napsuć, może być woda, a może to usmażyć na pniu, także no. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczyska, na razie, cześć.